Dzień dobry, witam Państwa ponownie. Nazywam się Arkadiusz. W pierwszym moim odcinku prezentowałem, jak zrobić białą kiełbasę. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Państwu, jak zrobić pyszną kiełbasę Chorizo. Jest to hiszpańska kiełbasa. Do tego będziemy potrzebować 2 kg łopatki wieprzowej. Ja już tutaj mam po prostu zmieloną łopatkę. Do tego jeszcze potrzebne nam, ze względu na to, że to jest 2 kg mięsa, potrzebujemy 40 gramów soli. Te 40 gramów soli rozbijamy na 20 gramów soli kuchennej i 20 gramów soli peklowej. 2 łyżki pieprzu czarnego, papryka wędzona około 2 łyżeczek, papryka słodka około 2 łyżeczek, chili pieprz cayenne 2-3 łyżeczki, łyżeczek oregano. Proszę nie przesadzać z oreganem tutaj, 2 łyżeczki w zupełności wystarczą nam na te 2 kg mięsa. I pieprz kolorowy ziarnisty, którego możemy lekko rozdrobnić i także dodać. Tak więc do naszego zmielonego mięsa dodajemy 40 g soli, w tymże 20 g soli peklowej, 20 g zwykłej kuchennej i 2 łyżki pieprzu. Paprykę wędzoną, paprykę słodką, chili pieprz cayenne, oregano i pieprz kolorowy ziarnisty. Zanim zacznę masę mięsną wyrabiać, przypominam, że po wyrobieniu naszej masy mięsnej odkładam mięso do lodówki na całą dobę. Po całej dobie wyciągam mięso z lodówki, dodaję szklankę wody z jedną łyżką cukru. Doprowadzi nam do fermentacji naszej kiełbasy, która będzie szybciej dojrzewać. Nasza kiełbasa powinna dojrzewać w temperaturze około 18 do 21 stopni, także musimy ją powiesić gdzieś w jakimś ciepłym miejscu, tak do około 2 tygodni. Tak więc do roboty.
No i witam Was, kochani, po przerwie. Dzisiaj nadszedł ten czas, kiedy to nasza kiełbasa Chorizo 2 tygodnie sobie schła. Powiem Wam szczerze, że wygląda naprawdę fajnie. Suchutka jest, a jak pachnie? No, tu akurat w tej chwili nie pachnie, ale jak ją przekroimy, zaraz Wam powiem, czy ładny ma zapach i czy będzie tak dobrze również smakowała nam. Pięknie pachnie. No, naprawdę pięknie pachnie. Teraz zobaczymy, jak będzie smakowało. Może zanim sobie spróbuję, to tak na początek sobie wleję małą lampkę wina. Tak dla degustacji. Wino czerwone z kiełbasą chorizo bardzo fajnie się komponuje. Do tego oczywiście można dodać sobie jakiś mały platerek serów pleśniowych, gdzie również będzie idealny do tego. Tyle wystarczy, to chodzi tylko o degustację. Winko też ładnie pachnie. Też dobrze smakuje. Tak więc zabieramy się za naszą chorizo kiełbasę. Piękny smak, piękny zapach. A jak smakuje, już się przekonamy. Pycha. Naprawdę pycha. Czuć papryczkę. Czuć czosnek. Naprawdę dobra. Serdecznie polecam. Przepis, jak zrobiłem, znajdziecie poniżej. Wszystkie składniki, jakie dodałem do tej kiełbasy. No i zachęcam do lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Pycha. Naprawdę dobre. Zróbcie sami i dajcie mi znać, czy Wam smakowało. Dzięki serdeczne.